Siema, jestem Kamil. Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta. Zapraszam. Odcinek będzie dość krótki, 10-minutowy. Okej, to play game. Kontynuuję. Dysk twardy. Tutaj jest mój domek. Nie będziemy grać od nowa, tylko już.
<laughs>
<coughs> Podłącz ponownie kontroler i spokojnie.
Co to jest? Co tam gra? O, tam. Co tam gra?
Dobra, idziemy. <laughs> Pokopię sobie tam w tej dziurze, bo tam jest dużo rzeczy, na przykład żelazo i inne, tam jest żelazo. Tam, proszę bardzo, tutaj mamy krówkę. Tam mamy gdzieś węgiel. Co my tu mamy? Inne rzeczy, dobra, idziemy. Dobra. Shit, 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 shit. No. Dobra, idziemy znowu. Musiało coś się musiałem spaść, oczywiście. Dobra, tutaj sobie teraz. A, itemy mi, aha, dobra. Tam zostały mi itemy. Czyli itemy, itemy, gdzie są itemy? <laughs>
O.
Shit. O, przeżyłem.
Au, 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 au.
Dobrze, kurczaka zabijemy. Tam, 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 tam.
Au, au.
Spoko, nieważne, idziemy tutaj nadal wciąż. O, tam są moje itemki.
Au. Au.
Teraz niech nam się życie zrespi. Żeby to nie znikło. Wejdziemy. Czekajcie, tutaj zetniemy, żeby nas czasem nie walnęło. Dobra, i biegniemy tutaj. I teraz schodzimy na to. Dobra, i powinno wystarczyć. I teraz możemy zebrać swoje wszystkie itemy. Okej. Są wszystkie. Oczywiście, gdzie tutaj było? Gdzie to było? O, tam są węgle. Żebyśmy się... O, tam jest moje mięsko. Co tu się stało? No, niech to. No, kurczę. Dobra. Okej, tup. Jeszcze tutaj trzeba zniszczyć. Dobra. Gotowe. Teraz tutaj. Tam zostało moje mięsko. O, tu są skórki jeszcze. Zostało moje mięsko. Jakie tam się mogę dostać? Dobra, na razie to nieważne. Idziemy sobie. Już sobie idziemy. Dobra. Tu jest woda. Jakim sposobem moglibyśmy się dostać tutaj? No bo żeby wyjść, to muszę... Dobra, tutaj jest węgiel. Tutaj lepiej trzeba... A nie, tutaj nie. Hop, hop. I gdzie ten węgiel? Czyli tu. No i gdzie to jest? Fuck. Aha, tutaj nie widziałam, dobra. Hop, hop. Dobra, i jest. Można kopać. Na pewno jak zawsze za każdym węglem jest coraz więcej węgla. Więc tutaj chyba nam wystarczy. Przepraszam was za te dźwięki. O, już mam 44 węgla. Jak sądzicie, patrzcie jak dużo tego węgla.
Może jak tutaj jest tak dużo węgla, to może nam się uda 64, a nie jednak 64 nam się w tym miejscu, no niestety nie. No tam są te dwa mięska, a mi by się na później przydały. Tam są jeszcze, tylko jak się tam dostaniemy. Okej, to jak pomału będę wychodzić, bo się może zrobić ciemno. Dobra, więc idziemy tu, tu.
Nie wiem, on robi rzadko, czy gęsto, czy...
Dobra, idziemy.
Fioletowy przedtem się tak napinał też dwa razy. Tak tutaj został taki.
Ach.
No co, no co, no co?
Cięcie.
I teraz trzeba kopać.
Niuniu. Cię nie mogę zrobić kubki.
I lecimy. O, tam jest jajko. Nie będziemy go brać.
Śpiewa się, nie śpiewamy. No my herbatki napić się, dobrze, dobrze, no.
O. No. Ściągniemy. Rajtuski może ściągniemy, czy brzuszek boli, czy coś. O.
Dobra. Film będzie trwał. Nie. No kurde. Dobra, może tutaj będzie szybciej, nie wiem. Może nam wystarczy, może nie. Dobra, lecimy tam, tam. No co jest? No stawiaj to. No i co? Jeszcze... Dobrze, jesteśmy dalej. Czekajcie. Jesteśmy dalej. Przepraszam, była taka krótka przerwa. Dobrze, tutaj może nam wystarczy 7. Ok, lecimy. No. No, i wystarczyło. Tam są moje domki, zaraz wam je zaprezentuję, jak nie widzieliście. Złączyłam je tak wszystkie do kupy dirtem. Więc to tak to pokażę wam, jak to się prezentuje.
Dobrze, tutaj wejdziemy sobie tędy. Dokładnie. Gdzie tu wszedliśmy? Tutaj się tak prezentuje. Nie wiem, czy to jest takie super halo. Idziemy bardzo wysoko, na samą górę. Piętro niżej mamy. Piętro niżej. O, proszę bardzo, takie piętro jakby. Tutaj nie mamy nic do roboty. Weźmiemy. Okej, jak była znowu usterka, bo dziecko takie małe płakało. Nie wiem, czy się chyba się na 100% nie przestraszyliście. Ja was znam, wy się nie boicie. Co troszeczkę będę musiał oczywiście robić pauzę.
Czekaj.
<clears throat> Idziemy sobie dalej. Tutaj jest tak dirtem złączone.
No, masz, masz. Masz, masz.
Przepraszam was za to bardzo. Okej, już możemy sobie grać.
To
Zatrzymałem się tutaj. Tutaj jest tak złączone dirtem. Tutaj takie coś, ale to jest nam niepotrzebne.
Ruszyłem to
Pokażę wam. Tutaj jest takie wejście tam tylne, tam wchodziliśmy gdzieś tam dookoła. Tutaj postawiłem sobie takie coś do niczego. Pójdziemy znowu tam. Tutaj jest dziura, żeby było ciepło. O nie, właśnie nie. To zapomniałam, że ja tutaj położyłem. W jakiejś chwili miałem to zamknąć. Czyli dobrze. Pochodni jeszcze.
No już, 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 dobrze.
<laughs> Okej, idziemy tutaj. Tutaj mamy taką coś. Dobra, to nieważne. Tutaj jak coś powiem, ogarnij się, żeby mój kolega jak coś mi się nie podoba, to tu podchodzi. Dobra. To by było na tyle. Żegnam się z wami do kolejnego odcinka. W kolejnym odcinku będziemy zabijać będziemy zabijać no potwory. Siema.